Cześć kochani, witam Was w kolejnym filmie i dzisiaj przychodzę do Was z podsumowaniem miesiąca czerwca. Czerwiec już na szczęście za nami, więc przyszedł czas, żeby właśnie go razem z Wami podsumować, więc bez zbędnego przedłużania przechodzimy do podsumowania. Myślę, że na początek podsumujemy sobie ostatni tutaj tydzień, całą tą tabelkę, jeśli chodzi o podsumowanie tygodni. Ja Was troszeczkę obniżę, żebyście to może troszeczkę lepiej widziały. Myślę, że będzie ok. I tak, jeśli chodzi o ten tydzień tutaj, gdzie był po prostu no dwudziesty czwarty do trzydziestego, to powiem Wam, że ja się po prostu pogubiłam. Nie mam pojęcia, ile to wyszło, nie mam pojęcia, jak to wyglądało. Wiem tylko tyle, że tutaj po prostu no, pogubiłam się. No i teraz słuchajcie, lecimy z podsumowaniem jakby całych wydatków zmiennych. I tak, to będziemy, tym kolorem będziemy malować, jak przekroczymy budżet, a tym jak e, będziemy się w nim mieścić lub będzie e, dużo zostawało. Więc teraz tak, jeśli chodzi o jedzenie, no to tak, trzysta pięćdziesiąt kropka zero osiem, trzydzieści dwa, czyli wychodzi, kochani, pięćset dziesięć złotych i siedemdziesiąt osiem groszy. Czyli można powiedzieć, że tutaj żeśmy budżet przekroczyli niestety. Dalej, jeśli chodzi o paliwo, tu mamy czterysta siedemdziesiąt pięć złotych, czyli też tutaj budżet został przekroczony. Następnie papierosy pięćdziesiąt cztery plus to jest sto dwadzieścia sześć, no i tutaj idzie na zielono, bo tutaj akurat nie żeśmy się w tym wszystkim zmieścili. E, rozrywka trzydzieści też żeśmy się zmieścili, moda dwieście pięćdziesiąt też, naprawa samochodu też żeśmy się zmieścili i nieplanowane również żeśmy się zmieścili. Nic nie zostało w tych trzech kategoriach. Jedynie co to w papierosach zostało, ale no mówię, nie jest źle. Teraz sobie to wszystko przeliczymy. Czyli mamy, kochani, tysiąc sześćset osiemdziesiąt jeden złotych i siedemdziesiąt osiem groszy, ale ja to po prostu zaokrąglam do tysiąca sześciuset dziewięćdziesięciu złotych po prostu.
Tak, o, elegancko. Jeśli chodzi o oszczędności, no to tutaj zostało tylko sześć złotych, było po prostu oszczędzone z podsumowań tygodni. Z poprzedniego tygodnia, czyli z trzeciego, które żeśmy wspólnie podsumowali, to właśnie zostało. I teraz, moi drodzy, przejdziemy sobie do po prostu podsumowania całego miesiąca. Dobra, moi drodzy, a więc jeśli chodzi o nasz dochód w tym miesiącu, to było łącznie dziewięć tysięcy pięćset siedemdziesiąt sześć złotych, z czego wypłata mojego męża to cztery tysiące dwieście plus jego premia, do tego moja wypłata plus moja premia i dodatkowe zarobki w postaci wyzwania, tutaj była budowa, czyli łącznie właśnie wyszło niecałe dziesięć tysięcy. Ogólnie plan był na ponad dziesięć tysięcy, ale no niestety wyszło jak wyszło, że no kasa była troszeczkę mniejsza niż planowałam. Jeśli chodzi o wydatki stałe, no to mamy tak: Orange trzysta osiemdziesiąt pięć złotych, Polsat trzydzieści jeden, Netflix czterdzieści trzy, ubezpieczenie na życie sto siedemdziesiąt dziewięć, I K pięćdziesiąt, szkoła w tym miesiącu niestety nie poszło nic, poduszka życiowa sześćset, budowa trzy tysiące, mój mąż dwa tysiące dziewięćset, razem wyszło siedem tysięcy sto osiemdziesiąt osiem złotych, zostało nam dwa tysiące trzysta osiemdziesiąt osiem złotych na życie i na oszczędności. Wydatki zmienne, no to tak jak tutaj dopiero żeśmy widzieli na początku filmu, to było tysiąc sześćset dziewięćdziesiąt złotych, na oszczędności zostało sześćset dziewięćdziesiąt osiem złotych, z czego wydatki roczne uzupełniliśmy w tym miesiącu Boże Narodzenie dwieście dziesięć, ubezpieczenie jednego samochodu czterdzieści, przegląd, e, samochodu tego samego trzydzieści, przegląd i ubezpieczenie drugiego auta niestety się nie udało w tym miesiącu włożyć tutaj. Podatek ziemia dwadzieścia pięć, wakacje osiemdziesiąt osiem, czyli razem wyszło trzysta dziewięćdziesiąt trzy złote, zostało nam trzysta pięć na, e, oszczędności, e, długoterminowe, czyli na nasze priorytety, które mamy tutaj. I mamy tak, zdrowie poszło stówka, imprezy okolicznościowe poszło sto dwadzieścia pięć, urodziny stówka, samochód niestety nic i łącznie wyszło trzysta dwadzieścia pięć złotych, z czego jesteśmy w tym miesiącu na minusie o dwadzieścia złotych. Czyli gdzieś po prostu te pieniądze nam tutaj, e, wyfrunęły, że tak to powiem. Teraz sobie wspólnie wypiszemy naszą, e, tabelkę. Czyli tak, nasz dochód w tym miesiącu to było dziewięć tysięcy pięćset siedemdziesiąt sześć złotych. Jeśli chodzi o oszczędności, moi drodzy, no to mamy tak, w wydatkach stałych w tym miesiącu poszło sześćset pięćdziesiąt złotych. sześćset złotych poszło na poduszkę, e, życiową i pięćdziesiąt na I K E. E, fundusze celowe, czyli nasze wydatki roczne, to tam jak wcześniej właśnie wspominałam, o Jezu, ruszyłam wam i przepraszam, to poszło tam trzysta dziewięćdziesiąt trzy złote, tak?
Tak. <clears throat> I na priorytety poszło trzysta dwadzieścia pięć złotych. Wyzwania to powiedzmy było siedem, już zaokrąglimy, już nie będziemy się rozdrabniać. Czyli razem na oszczędności w tym miesiącu wydaliśmy tysiąc trzysta siedemdziesiąt pięć złotych razem. Więc ogólnie uważam, że nie jest źle, jeśli chodzi o oszczędności, ale wiem, że no, mogłyby być te oszczędności po prostu lepsze, ale nie wiem, co się w tym miesiącu podziało, że tak to wszystko wyglądało beznadziejnie. E, ogólnie ten miesiąc był ogólny taki, wiecie, całościowo, jeszcze poza budżetem, był taki trochę, Wam powiem, ciężki. Mam nadzieję, że teraz będzie, słuchajcie, tylko lepiej. E, w przyszłym filmie pokażę Wam budżet na miesiąc lipiec, który zapowiada się ciekawie i fajnie, więc myślę, że warto będzie go obejrzeć. Tutaj już mam gotowe praktycznie tabelki, żeby z Wami rozpisać. Więc moi kochani, ja się z Wami żegnam i widzimy się już niebawem w następnym filmie na planowaniu budżetu na miesiąc lipiec. Dziękuję za dzisiaj i do usłyszenia. Pa, pa!